Aga, jeszcze muszę cię zapytać o tą drugą edycję. Czy już jakieś decyzje zostały podjęte, czy zapadły? Czy ty po prostu pojawisz się też na arenie i będziesz tutaj bacznie i godnie prezentować ten program?
Słuchaj, nawet gdyby chcieli mnie wyrzucić, to się nie dam, po prostu się tam przykuję i poprowadzę ten program, żeby nie, no tak na serio to no to chyba zapadły. No, tak w sumie nikt mi tego oficjalnie nie potwierdzał, ale czuję w kościach, <laughs> że to wszystko idzie w dobrym kierunku.
A ten team prowadzących, Gosia, Ohme, Filip i Bartek, to jest taki team marzeń, czy jednak... Bo chcę jakby trochę zahaczyć o te takie zgrzyty pomiędzy tobą a Gosią, bo jednak ludzie pisali w komentarzach, że no nie, no te panie się nie lubią i to nie ma sensu w kolejnej edycji.
My się bardzo lubimy i bardzo też lubimy nabierać ludzi czasami. I to jest śmieszne, bo ja, wiesz co, przy okazji tego eksperymentu, jakim był Big Brother, prowadziłam, a w zasadzie prowadziłyśmy z Gosią trochę swoje eksperymenty. Jak zobaczyłyśmy, jak ludzie łatwo, znaczy wiesz co, jak można wykreować konflikt z niczego, czyli z jakiegoś nawet nie przekręcenia nazwiska, bo ona nie przekręciła mojego nazwiska, mówiąc na antenie Starak, tylko nie dodała jednego członu. I mi nawet przez myśl nie przyszło, że ktoś to wychwyci, bo tam nie było ani jednej negatywnej emocji między nami. Znaczy nie, w ogóle nie było to coś, na co ja zwróciłabym uwagę. To po tej sytuacji pomyślałam sobie, kurczę, idźmy za ciosem, pójdźmy dalej.
Zróbmy akcję ze spinką.
Tak, zróbmy, tak, bo to jest nie do wiary, jak można z bzdury zrobić aferę. I szczerze mówiąc, ta akcja ze spinką też się narodziła dosyć spontanicznie, bo ja już przed samym wejściem na antenie mówię Gośce, bo najpierw mówię, chodź się o coś pokłócimy. Bardzo chętnie Gosia mówi, tak, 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 pokłóćmy się. <laughs> I najśmieszniejsze jest to, że słuchajcie, Ohme można namówić na wszystko. <laughs> I ona jest w ogóle pierwsza do robienia głupich rzeczy. Co mi się bardzo podoba, bo ja też lubię robić głupie rzeczy. To się nie podobało tylko naszemu reżyserowi, który mówi, to jest najgorsze, co wy robicie?
Komiczne, nie mówmy, że głupie, komiczne.
To był najgorszy moment, to było no, ogłoszenie nominacji. Już nie wiem, dobra, będziesz miał publikację przynajmniej, cicho. <laughs> Więc to mniej więcej tak wyglądało, że ja tuż przed wejściem na antenę, a nie miałyśmy pomysłu, o co się możemy pokłócić. Tak kombinowałyśmy, kombinowałyśmy. Ja mówię, dobra, powiem, że mi ukradłaś spinkę. No i tak jakoś poszło, ale wiesz co, ja chciałam sprawdzić, czy to naprawdę jest takie łatwe, czy my mamy taką potrzebę konfliktów, negatywnej jakiejś treści, emocji, że my jesteśmy w stanie łyknąć wszystko. Jesteśmy w stanie łyknąć to, że dwie dorosłe kobiety są w stanie pokłócić się na antenie dużej telewizji o spinkę. No i okazało się, że tak, jesteśmy, spoko. Więc tak to wygląda i to jest też takie moje przesłanie, żeby naprawdę nie wierzyć we wszystko. Nie wierzyć we wszystko, co czytamy i co gdzieś tam sobie dopowiadamy, bo tak naprawdę to jest w jakiejś takiej sferze dopowiedzeń, bo my z Gośką bardzo lubimy ze sobą pracować. Pracowałyśmy ze sobą przy programie Aplauz, Aplauz i tam to się świetnie sprawdzało. Ja ją bardzo cenię, uważam, że ona jest w ogóle zjawiskiem telewizyjnym i zwierzęciem telewizyjnym i ona się sprawdza w telewizji niesamowicie i ona bardzo dużo wnosi do programu Big Brother. Takiej merytoryki, ale też tego swojego Takiego spojrzenia jednak podpartego jakąś wiedzą. I to są bardzo fajne analizy. Ja te nasze momenty rozmów na scenie w Big Brother Arena bardzo, bardzo sobie cenię. No i jestem przekonana, że pani Ohme będzie również w kolejnej edycji. Ja na to czekam.
No to w takim razie my czekamy na cały team niezmieniony, ponieważ jest super cudowny. Dziękuję ci, Aga, za rozmowę. Dzięki.